Wydawnictwo Literackie przedstawia Jacek Bartosiak. Najlepsze miejsce na świecie, gdzie Wschód zderza się z Zachodem. Czyta Antoni Pawlicki. Ilustracje w książce Jan Lipiński. Produkcja Audioteka. Książkę dedykuję zespołowi Strategy and Future oraz wszystkim współpracownikom w podziękowaniu za lata wytężonej pracy i wiarę w możliwość zmian w ojczyźnie. Wstęp. Początkowo miała to być książka o marzeniu grupy ludzi zajmujących się przygotowaniami do wojny na wschodzie i o niezbędnej w jej obliczu reformie polskiej wojskowości. Powstała ostatecznie książka o geopolityce, strategii, wojnie i sztuce wojennej. Ale także o Polsce, jej klasie politycznej, o naszym społeczeństwie i wreszcie o dylematach, przed którymi wszyscy stoimy wobec zagrożeń militarnych i politycznych. Przekonał mnie do takiej formuły latem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku mój przyjaciel z Wrocławia, Paweł Szymkiewicz, z zawodu kardiolog, który pomaga Strategy and Future, założonemu przeze mnie think tankowi zajmującego się geopolityką w organizacji naszych wypraw rekonesansowych i we wszelkiego rodzaju przedsięwzięciach. Przekaz niniejszej książki nie ma być obrazoburczy. Nie antagonizuję więc, nie atakuję, ale nie ukrywam niewygodnych faktów i twardych ocen. Zagadnienia, o których piszę, są przecież dla Polski fundamentalne, a ich analizowanie to treść, a może nawet sposób mojego życia. Opowiadam więc o państwie polskim i jego otoczeniu geopolitycznym na kanwie doświadczeń wyjątkowej przygody, jaką okazały się prace nad przygotowaniem koncepcji Armii Nowego Wzoru, opracowanej przez zespół Strategy and Future. Równocześnie jest to więc opowieść o marzeniu grupy twórców Armii Nowego Wzoru o Polsce dysponującej nowoczesną kulturą strategiczną i wojskową. Potrzeba ich sformułowania i ciągłego doskonalenia w kontekście wielkich zawirowań w świecie w obliczu niebezpieczeństwa wybuchu wojny jest paląca. Niniejsza książka nie będzie skupiać się jedynie na strategii, wojnie i wojsku, choć rola wojska Rzeczypospolitej w nadchodzących latach jest bardzo ważna. To raczej opowieść o Polsce w nowych czasach i o godzinie próby, która nadeszła symbolicznie i umownie dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdy Rosja napadła na Ukrainę.
Kiedy w roku dwa tysiące osiemnastym wydawałem Rzeczypospolitą między lądem a morzem o wojnie i pokoju, napisałem w niej alarmująco, że z racji naszego położenia na styku Europy Morskiej i wachlarzowo rozchodzących się zaraz od naszej granicy wschodniej mas lądowych Eurazji, ogromny hardware przestrzeni stawia polityce polskiej wielkie wyzwania i niezmiennie wymaga do swojej obsługi odpowiadającego mu software'u, który byłby w stanie temu trudnemu zadaniu sprostać. Przez software rozumiem możliwie szeroko pojęty polski system publiczny, w tym elity polityczne, zajmujące się takim kształtowaniem omawianej przestrzeni, aby służyła interesom Rzeczypospolitej. Z tym w naszym kraju było tradycyjnie gorzej. Tak napisałem wtedy. Dziś niniejsza książka jest na pewno również próbą oceny naszego software'u i zarazem pobudzenia jego rozwoju przez kształtowanie kultury strategicznej Rzeczypospolitej w obecnych, wymagających rozwagi i determinacji czasach. Nie będzie to jednak opowieść Jacka Bartosiaka o jego miłości do ojczyzny, ale raczej opowieść setek ludzi, choć spisana moją ręką i interpretowana moimi zmysłami, z którymi się zetknęliśmy podczas swojej pracy w Strategy and Future. Chciałem, by ta książka była skromnie skrojona w planie indywidualnym i mocna w przekazie treści, żeby okazała się swego rodzaju fotografią stanu państwa polskiego w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Nie zrezygnowałem jednak z aspiracji do formułowania bardziej ponadczasowych wniosków i ambicji wpisania naszej koncepcji w wielowiekowe tradycje polskiej wojskowości i w historię wielkiej strategii państwa polskiego. Żartowałem kilka razy z kolegami, że gdybym umiał pisać tak jak Czesław Miłosz w Dolinie Issy albo Rodzinnej Europie, albo może bardziej jak Szczepan Twardoch w Pokorze lub Drachu, napisałbym tę książkę tak jak oni. Potrafiłbym dobrać słowa malujące żywe obrazy, zawrzeć w nich całą gamę emocji, odczuć mnóstwo kłębiących się w głowie i sercu myśli czy wrażeń. Może precyzyjniej oddałbym te wszystkie uczucia, których doświadczałem razem ze swoimi współpracownikami, gdy przez ostatnie lata wykuwaliśmy i szlifowaliśmy koncepcję Armii Nowego Wzoru, rozważając, co zrobić, by rosyjskie rakiety nie spadły na Warszawę, a czołgi nie stratowały wschodniej Polski. Gdybym umiał. Skoro już wspomniałem Miłosza, wypada dodać, że podobnie jak on w Zniewolonym umyśle, tak ja ukryłem za literami alfabetu greckiego znane postacie polskiego życia publicznego. I odpowiednio poprowadziłem opowieść tak, by nie można było łatwo odszyfrować kto, co i jak. Myląc tropy, ukryłem te osoby, mam nadzieję, nieco lepiej niż Miłosz.
Większość z postaci publicznych występujących w książce gorąco protestowała przed opisaniem ich. Pokazanie im roboczej wersji tekstu i tego, jak zostały w niej ujęte, jeszcze bardziej rozgrzało emocje. Choć nie posługuję się nazwiskami, to nie zrezygnowałem z opisania interakcji, jakie wraz ze współpracownikami mieliśmy w ciągu ostatnich lat z osobami funkcjonującymi w polskim systemie władzy. Zrobiłem to całkiem świadomie, chcąc wskazać czytelnikowi mechanizmy rządzące naszym państwem, wiele z nich karygodnych i patologicznych. Uważam bowiem, że każdy powinien o nich wiedzieć. Mam nadzieję, że lektura tym bardziej zaciekawi czytelnika. Na pewno duża dawka wywołanych emocji skłoniła mnie w wersji ostatecznej do sięgnięcia po maskę greckich liter, jednak bez rezygnacji z opisu procesu naszych interakcji w Strategy and Future z polską wieżą, czyli systemem publicznym. To, co robiliśmy w ostatnich latach w ramach Strategy and Future, było widoczne dla społeczeństwa jedynie w niewielkim fragmencie. Działo się tak pomimo setek realnych i dostępnych w internecie wykładów, spotkań, tekstów i prezentacji, z którymi w trakcie prac publicznie występowaliśmy. Robiliśmy to, by zatroskani o Polskę obywatele mogli na bieżąco obserwować efekty pracy Strategy and Future. Proszę sobie wyobrazić, jak się czuliśmy w Strategy and Future, przewidując wielką rywalizację w Eurazji oraz wojnę, która nadeszła. Nasze peregrynacje po Wojsku Polskim przy przygotowaniu projektu reformy nazwanego Armią Nowego Wzoru, prekursorskiego jak na polskie warunki, były motywowane nieustającym przekonaniem o zbliżaniu się przesilenia i konieczności przygotowania się do wydarzeń, jakie muszą nastąpić. Nieustannie towarzyszyła nam presja czasu. Wydawało nam się, że wszystko robimy za późno albo za mało. Roboty nad zreformowaniem polskiej armii jest mnóstwo, a poważnej debaty publicznej na ten temat wciąż nie ma, jakby nikt nie dostrzegał zwiastunów konfliktu. Tymczasem, gdy się przyłożyło wprawne ucho do ziemi, słychać było już kroki nadchodzącej wojny. Całe szczęście, że Ukraińcy nie utracili Kijowa w ciągu kilku dni, bo nasze państwo mogłoby się zwinąć zaraz potem. Z biegiem czasu i wraz z odsłanianiem się nowych faktów utwierdzam się w przekonaniu, że Rosjanie chcieli po zajęciu stolicy Ukrainy wyegzekwować swoje roszczenia z ultimatum Siergieja Ławrowa co do rozciągnięcia swego wpływu politycznego aż po Odrę. Z tego powodu Polska mogła realnie znaleźć się w stanie wojny jeszcze w lutym lub w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nieprzygotowana, wbrew temu, co publicznie pod linię polityczną mówili już po zatrzymaniu Rosjan pod Kijowem niektórzy generałowie Wojska Polskiego, szczególnie ci w stanie spoczynku. Jakoś tak głupio przyznać publicznie, że jest źle, zwłaszcza gdy nie ponosi się konsekwencji własnych słów, skoro Ukraińcy i tak już zatrzymali pod Kijowem wojska rosyjskie.
Można więc było tak mówić nie na swój koszt, lecz na koszt umierających na wojnie Ukraińców. Uważam, że dzielił nas od wojny wczesną wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku tylko zwykły fart. Ciekawe, jakie byłyby nastroje w ojczyźnie, gdyby Ukraińcy stracili Kijów, potem Żytomierz, Iwano-Frankiwsk i Lwów, a Rosjanie nie zatrzymaliby się, powiedzmy, w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na naszej granicy od strony białoruskiej i ukraińskiej. Czy dalej słyszelibyśmy te puste, acz gromkie okrzyki zapału i przekonania o własnej sile? To nader niespodziewany, wielki wysiłek żołnierza ukraińskiego zatrzymał Rosję. Przy poparciu początkowo tylko Amerykanów i Brytyjczyków, potem także wydatnej pomocy Polski. To ukraiński wysiłek zmienia uwarunkowania geostrategiczne regionu i właściwie całej Eurazji. Przy czym uważam, że to dopiero początek długiego okresu chaosu i turbulencji, który będzie przypominał czasy między rewolucją francuską, wojnami napoleońskimi i Kongresem Wiedeńskim. Wówczas, po zburzeniu przez rewolucję francuską dawnej równowagi na kontynencie, wielcy tego świata długo nie dogadywali się, na jakich zasadach funkcjonować ma Europa, kto z kim może handlować, kto jest komu podporządkowany, kto ma mieć głos decydujący. Obecnie sprawa dotyczy zasad, na jakich działa nasz świat i tego, czy pozostanie on zglobalizowany. Osią owego napięcia jest oczywiście wielka rywalizacja Stanów Zjednoczonych i Chin. Przekazem książki, drogi czytelniku, jest troska o los i sprawczość Polski w obliczu rozpoczętej rewizji ładu światowego. Z wielkich zawirowań wyłoni się nowa architektura bezpieczeństwa oraz nowy podział pracy i wartości ekonomicznej w świecie. Obyśmy mądrze zadbali, aby być po stronie tych, którzy wygrali przyszłość. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kompletując zespół do pracy nad ostatnią prostą reformy Armii Nowego Wzoru, a konkretnie szukając kogoś od domeny powietrznej, czyli od lotnictwa i dronów, namierzyłem jednego ze swoich obecnych współpracowników. Mieszkający na Dolnym Śląsku, wysoki, nieco zwalisty, zawsze był na lekkim i specyficznym ofie, co często świadczy o dużym napięciu intelektualnym i gonitwie myśli w głowie człowieka. Spotkaliśmy się w Katowicach, położonych kompromisowo między Warszawą a Dolnym Śląskiem, by porozmawiać o współpracy. Usiedliśmy w jednej z knajpek, jakich wiele przy katowickim dworcu kolejowym. Mój rozmówca najpierw wysłuchał informacji o projekcie, potem się uśmiechnął i rzucił od niechcenia, ale ostro. Po co to robicie? To znaczy, po co robicie armię nowego wzoru? Jako wykładowca uczelni powiem ci, że młodzież uważa, że Polska i państwo polskie to ściema i wydmuszka, paździerz, a wojsko polskie to już w ogóle.
Coś próbowałem odpowiedzieć. Dukałem tak, że wiem. Dodawałem, że ludzie myślą tak chyba głównie na ścianie zachodniej, że jest gdzieś może nadzieja. No bo cóż właściwie mogłem więcej rzec. Drogi czytelniku, armię nowego wzoru zrobiliśmy na przekór temu, co opisał mój rozmówca, który stał się w międzyczasie współpracownikiem, i na przekór temu, co myślą o ojczyźnie jego studenci, a wraz z nimi ogromna część społeczeństwa. Dlatego tytuł niniejszej książki jest celowo przekorny, z mocnym przekąsem, tak częstym w naszym kodzie kulturowym. Państwo polskie rani i często nas wszystkich zawodzi. Wszyscy tego doświadczyliśmy w taki czy inny sposób. Lepszego państwa na razie jednak nie mamy i oby tego obecnego nam nie zabrakło. Uczucie do ojczyzny może kosztować bardzo dużo rozczarowań, to prawda, ale ostatecznie jesteśmy ludźmi stąd, wyrosłymi z tego miejsca na świecie i tego się trzymajmy. To w końcu ma być najlepsze miejsce na świecie.